Hej, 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 hej! Witam, witam Was wszystkich, moi mili. Z tej strony witam Was ponownie. Bardzo serdeczny Calder jesteśmy znów w grze Mass Effect 2. Tak jak obiecywałem, tym razem zacznie się o wiele, o wiele więcej dziać. W końcu po sobie postrzelamy. Ale oprócz tego dwie informacje. Pierwsza, zmieniłem poziom trudności gry na weterana z żołnierza. Ktoś tam w komentarzu, wybacz, że teraz, nie pamiętam od Twojego Niku, ktoś tam zasugerował mi właśnie w komentarzu, żeby zmienić. Doszedłem do wniosku, że to niezły pomysł. Podniesiemy sobie troszeczkę poprzeczkę. To była pierwsza informacja. druga taka jest, że postanowiłem wprowadzić troszkę modów. Kilka, mianowicie tylko i wyłącznie takie, które podnoszą rozdzielczość tekstur naszych bohaterów oraz twarz szeparda tam troszkę, mam nadzieję, że to będzie widoczne, najbardziej widoczne to powinno być w przypadku Garusa, Grunta, czy chociażby e, tatuaży na ciele Jack, ale dobra, koniec z tym e, gadu gadu, dodajmy sobie najpierw poziom do mistrza bojowego, do mistrzostwa bojowego, e, który nam ponosi obrażenia od broni, zdrowie, e, no przyda nam się, zdecydowanie nam się przyda, e. Amunicję dysrupcyjną sobie ustawimy do pistoletu, ponieważ będziemy walczyli tu z droidami głównie z mechami. jako że to jest już weteran, a nie żołnierz, musimy mieć znacznie bardziej na baczności. Nice work, oczywiście, że nice work. W końcu jesteśmy komandor shepard i nie wyszliśmy w prawy z w prawy. Nawet jak minęło dwa lata, od czasu kiedy ostatnio żyliśmy. Okej, okay, mech tutaj sobie szaleje. Ciężki mech. Okej, okay. Ciężka broń. to jest nowość, jeśli chodzi o masę 1 e, Ciężka broń jest dostępna wyłącznie w drugiej części. Trzeci jest również, ale nie możemy jej nosić non stop, przy sobie. No, mamy dzienniki. Polecam je oglądać. Raczej, is, raczej słuchać. Ponieważ wiele się z nich możemy dowiedzieć. Tu mamy samouczek e, hakowania, safów. Tak więc mamy nieograniczony czas praktycznie na schakowanie. Hmm. Mechanizm jest prosty: to jest gra w zapamiętywanie, czyli musimy znaleźć identyczne znaki e, i połączyć je ze sobą dokładnie w ten sposób. Ułatwia nam całą e, pracę również te obwody, które widać. One pokazują nam, które do których e, znaków idą. Prawne oko potrafi to rozpoznać. W ten sposób zdobywamy 700, 975 kredytów. Kolejny dziennik. Każdy by chciał znaleźć sobie miejsce przy korycie, ale nie ma tak łatwo. Ta rakieta powinna go rozerwać na kawałki. Come on! Oh, it's Jacob. I'm fire. On <coughs> target! What are you doing here? I thought you were still a work in progress. Are you with Miranda? Yeah, sorry. I forgot this is all new to you right now. I'm Jacob Taylor. I've been stationed here for. Hostiles detected. Damn it!

I'll give you the quick version. You and your ship were attacked and destroyed. You were killed, dead as dead can be when they brought you here. Our scientists spent the last two years putting you back together. You've been comatose, or worse, that whole time. Welcome back to your life. This doesn't look like an Alliance facility. It isn't. I can't say much more than that for now. The Alliance officially declared you killed in action. The whole galaxy thinks you're dead. And if we don't get to those shuttles, they'll be right. Were there any other survivors from the Normandy?

When I first saw you, you were nothing but meat and tubes. Anywhere else, they'd have put you in a coffin. But Project Lazarus was different cutting edge technology. What do you mean? Cloning? Cybernetics? I don't know the details. You'd have to ask the scientists. But I'm pretty sure you're not a clone. They wanted to bring you back exactly as you were. You're still you. You just might have a few extra bits and pieces now. What can you tell me about the project? Were there other test subjects? Project Lazarus only had one subject. The whole point was to bring you back. Just you. Even that was a challenge. Two years. All the top scientists. The best technology money could buy. Do you know anything about this attack? Who's behind it? What they're after? Damn if I know. I was getting ready for some shut eye. Then bam! Bunch of explosions. Next thing I know, every damn mech in the place starts shooting. At us, I'm guessing it had to be an inside job. You'd need top security access to hack all the mechs. The last thing I remember is the Normandy blowing up. Did anyone else make it? Just about everybody survived. A few servicemen from the lower decks didn't get out. Navigator Presley was killed by an explosion. But everyone else, including the non-alliance crew, the Asari, Liara, and the Quarian, they all made it out alive. Do you know what any of them are doing now? I don't know, Commander. It's been two years. They've moved on. Left the Alliance. Could be anywhere. They were my team. If they knew I was alive, they'd come back. Maybe you can track them down after we get off the station. If we get off the station. When I first woke up, someone named Miranda was talking to me over the radio. We lost contact just before I ran into you. Miranda Lawson is the station's ranking officer. She led the Lazarus team. It was her job to bring you back to life, no matter what. Should have guessed she'd try to save you. She's not about to give up on you now. You said you lost contact. Could you tell what was happening? There was some gunfire and an explosion right before I lost her. She knows how to take care of herself. But I hope she's okay. What's your job here? Depends on who you ask. Technically, I'm Miranda's top lieutenant. But I'm just a soldier. I served five years in the Alliance before this. Now I'm in charge of the station's security. Usually a lot more dull than this. Normally, I don't fire my gun unless. Okay, it's koniec What's the question? depends where the mechs are thickest. It's probably best to check. You... Check. Anyone on this frequency? Anybody still alive out there? Hello? Wilson, this is Jacob. I'm here with Commander Shepard. Just took out a wave of mechs over in D-Wing. Shepard's alive? How the hell? Never mind. You need to get him out of there. Get to the service tunnels and head for the network control room. Roger that, Wilson. Stay on this frequency. I think I remember a Wilson checking on me one time when I woke up. That's him. He's the chief medical tech. Answers directly to Miranda. Come on. The service tunnels are this way. Okay. Czyli co, Musimy uratować teraz tego całego A więc tak, dobrze wiecie, że dwa lata minęły od czasu kiedy Normandia wybuchła. Coś światła szwankują. Trzeba się jak najszybciej dostać do Wilsona, chociaż to. Rajta. Spokojnie nie panikuj, już jesteśmy w drodze. Oczywiście, nim do ciebie dotrzemy, przeszukamy sobie wszystko.

Jako normalne apteczki, których możemy używać, e, tylko jako amunicja do zdolności jedność. Jedność, która pozwala nam wskrzeszać towarzyszy. E, to jest taka mała subtelna zmiana. Niestety nie możemy już właśnie e, używać medy, jeżeli do leczenia. Słysza. Co cooldown, chociaż ten tak, cooldown i tak się był dosyć Whoever did this fried the whole system. Completely irreversible. We didn't ask what you were doing. Why do you even have security mech clearance? You were in the bio wing. Weren't you listening? I came here to try and fix this. Besides, I was shot. How do you explain that? You're all strangers to me. Let's get someplace safe, then we'll sort out whose fault it is. Right, Shepard. We need to find Miranda. We can't leave her behind. Uh, forget about Miranda. She was over in D wing. The mechs were all over that sector. There's no way she survived. A bunch of mechs won't drop Miranda. She's alive. Then where is she? Why haven't we heard from her? There are only two possible explanations. She's either dead or she's a traitor. Then why did you wake me up and warn me about the attack? Okay, maybe she's not a traitor. But that doesn't change the facts. We're here, she's not. We need to save ourselves. The bay is only you... Dobra, kolejne mechy. E, kolejna nauka zdolności przeciążenia. That's it. Let's get I bum, właśnie. Przejdźmy przez most. Teraz okay, będą wejdziemy małe wejdziemy. wytłumaczenia. nie jest czas, Jacob. Nie zrobimy, jeśli Jeśli pisać, to jest twój Jacob. The Lazarus Wszyscy wiemy e, kim jest Cerberus i jak nam zawsze za skórę w poprzedniej części, ze dwa razy przynajmniej. I wiped out my share of Cerberus projects when I was a Spectre. Back then they were trying to kill me. Why the change of heart? Those answers are way above my pay grade. But basically, things change. The Alliance declared you dead. They gave up. Cerberus spent a fortune to bring you back. Look, I'd be suspicious too. But right now, we have to work together. I thought you deserved to know what's what. Once we're off the station, I'll take you to the Elusive Man. He'll explain everything. I promise. The Elusive Man? Is he in charge of all this? Yeah. That's not his real name, of course. Nobody knows who he really is. It was a code name the Alliance used for him. Kind of stuck. Well, if I won't get any more answers here, let's get moving. It's not much farther to the bay. Dokładnie tak, tu nie poznamy żadnych odpowiedzi. Musimy opuścić tą rozpadającą się kupę żelastwa. Tu zdobędziemy sobie kolejny... kolejne kredyty, kolejny samouczek hakowania, tym razem troszkę inny... Jest tu są tu dwa sposoby właśnie hakowania, dwa jeminigierki. I to się będzie sprowadzało, że tu będzie się nam pojawiał ciąg napisów. A tu będzie lista e, różnych napisów. Będziemy musieli odnaleźć wśród tych wszystkich napisów ciąg, który nam się pokaże ty, tutaj, w tym miejscu. I tak trzy razy. Nic specjalnie nadzwyczajnego. I trudnego, rzecz jasna. Dobra, został mi jeden, ale gdzie on jest? I 900 kredytów leci do naszej kieszeni. Kredyty zbieramy, nie wydajemy na głupoty, ponieważ nie zdobywamy już ich tak dużo jak w pierwszej części. A i szybko się kończą. Kredytów nie ma za dużo, ulepszenia kosztują też... Mm, bardzo dużo, więc dokładnie musimy przemyśleć sobie sprawę i sytuację. Na co w aktualnym czasie wydać, na jakie ulepszenia. Skorzystamy sobie z pomocy granatnika. O, to trafiłem. że nie jest akurat dobre na mechy. To trzeba przyznać. Ach, na no, odległość się dosyć mizernie strzela z pistoletu. No tu wpadną nam kolejne kredyty. Um... Okej. Okay. I tu również tym razem ten pierwszy sposób hakowania, i kolejne kredyty lecą do naszej kieszeni ładnie.

We're, we're, happy we're, happy. Happy. We're, here. we're almost at the miranda but you were dead what the hell are you doing my job wilson betrayed us all even if you're sure did he deserve that welcome he sabotaged the security systems killed my staff and he would have killed us you sure about that miranda We've known Wilson for years. What you know? I'm never wrong. I thought you'd have learned that by now, Jacob. You should have taken him alive. See what he knew. Too risky. I've put too much time and effort bringing you back to life to let you get killed now. You really think Wilson's capable of that? Not anymore. If you say so. What's your next Get on the shuttle and go. and go. My boss wants to speak to you. You mean the elusive man? I know you work for Cerberus. Ah, Jacob. I should have known your conscience would get the better of you. Lying to the commander isn't the way to get him to join our cause. Well, since we're getting everything out in the open, is there anything else you want to ask before we go, Commander? Convenient that you show up as we're leaving. Where were you during the attack? Besides trying to save your life? Wilson figured out I was helping you when he sent an army of mechs to take me out. I got here as soon as I could. Probably a little too soon if you ask Wilson. What about the rest of the people on the station? This is the evac area. If they're not here now, they're not coming. We can't leave without knowing for sure. We need to go back and look. Don't you get it? The only one worth saving is you. Everyone else is expendable. She's right. We all knew the risks when we signed up. Without you, there's no point to any of this. Where are we going? Another Cerberus facility. The elusive man is waiting for you there. I'm not sure I trust you. This is the only shuttle off the station. You want to stay and rot with the mechs? Be my guest. You're the Lazarus Project's director, aren't you? That's right. I put two years of my life into this project, into you. What does Cerberus want from me? Maybe you should ask the elusive man when you meet him. He poured virtually unlimited resources into Lazarus. Obviously, he has some kind of plan for you. I've had enough of this station to last a lifetime. Or two, in your case. Dobra, zabierajmy on. się. Ale before you meet with the elusive man, we need to ask a few questions to evaluate your condition. come on, miranda. more tests. shepard took down those mechs without any trouble. that has to be good enough. it's been two years since the attack. the elusive man needs to know that shepard's personality and memories are intact. ask the questions. Did you say two years? I've been gone that long. Two years and twelve days. And you were on an operating table for most of it. The sooner we start, the sooner we can be done. Start with personal history. Okay. Records show you were a spacer kid. Raised mostly on one ship or another. You enlisted and you survived a Thresher Maw attack that wiped out the rest of your team. Do you remember that? I lost a lot of friends little a of

I left a friend to die that day, and I didn't do it casually, but I had to save as many people as I could. Caden gave his life for the rest of the team. Without him, I couldn't have stopped Sarah. He died a hero. I understand, Commander, and I wasn't judging your decision. Everybody at Cerberus knows that cloning facility had to be destroyed. There are other tests we really should run. Come on, Miranda. Enough with the quizzes. The memories are there.

Pancerz. Mamy do dyspozycji oczywiście, jako że z DLC, gotowe pancerze, zestawy, tylko jeden jest niespolszczony, czyli Inferno Armor, ponieważ on, mam go w paczce, do której należy mu jeszcze z dwie bronie i nie wiem dlaczego, to jest jedyna paczka, która nie chce mi się spolszczyć, trudno, mam nadzieję, że jakoś to przeżyjemy, ale nie będziemy sobie brali żadnego zestawu pancerzy, weźmiemy sobie... Pancerz również z DLC, ale yy, pancerz, który jest w kawałkach. Czyli tu, ramiona, ręce, nogi. No i to by było na tyle. Możemy go jeszcze przemalować. I tak, jeszcze szybka prezentacja. Tak, na pierśnik daje nam... Plus 10% do ataków wręcz. Obrażenia od broni, plus 5%. I tarcze o 3% zwiększone. Na ramienniki, 8% zwiększone. Tarcze, ataki wręcz 10%. Ręce. Znaczy, tam to były ramiona. To są ręce. Zwiększone obrażenia od broni 3%. Zwiększona moc tarczy 3%. Zwiększone obrażenia do ataków wręcz 10%. Czyli ta zbroja jest bardzo dobra do ataków. Wręcz przeprowadzanych Nogi Zwiększona moc tarczy 8% Zwiększona pojemność amunicji broni ciężkiej O 5% Jest jeszcze hełm Ale strasznie brzydki I dlatego go nie noszę Noszę coś innego później na głowie Zwiększona obrażenia od strzałów głowy 5% Obrażenia od broni 3% i moc tarczy 3% To obrażenia od broni by się przydały Ale przeżyjemy bez nich O to jeszcze jest w tej paczce z Inferno Armor. Sądź, co, co się na mnie spolszczyło. Oraz ten hełm. No i jedna broń, prawda? Jedna snajperka tam powinna być jeszcze. Okej, okay, materiał. Cała czarna. Zostawimy może sobie czarną. Za pierwszym razem jak grałem. Za pierwszym razem jak grałem, grałem w takiej białej, powiedzmy. Tym razem sobie zostawimy czarną. Aha. Z dodatkami niebieskiego, może. ten sposób. Dobrze. Ja się w tym miejscu z wami pożegnam. Kontynuujemy oczywiście w następnym odcinku. Będziemy dostaniemy, znaczy spotkamy się z człowiekiem Iluzją, dostaniemy od niego nasze pierwsze zadanie i spotkamy chyba starych znajomych również. Trzymajcie się ciepło, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia. Trzymajcie się, papa. Pa.